Dzień trzeci, wycieczka rowerowa. Kalinka?
Tak mi wygodniej,
I jak? Ciepło jest?
Jest.
Jest.
Ale jak się jedzie rowerem, to troszkę
No właśnie, bo to chyba rower najlepszy na wysoką temperaturę. Jedziemy do miasta Muggia na śniadanie. Troszkę chmurki są, więc będzie dobrze. Dojechaliśmy do ryneczku w Muggi. Co, Kalina?
Kalinka jest zmęczona.
Zmęczona Kalinka jest, uliczki bardzo ładne. A teraz idziemy na pizzę albo focaccię. Co, Kalinka?
Tam są jeszcze takie croissanty.
Mhm.
Peach.
Danie numer 1 zjedzone we Włoszech. Focaccia z pomidorami. Bardzo dobra, chrupiąca i ciepło. <clears throat> Ile? 2,50? 2,50 euro, ale tu już zjedzone całe. Kalinka, jak ci się podoba?
Fajnie.
Fajnie. A co ci się podoba?
Dzwon.
Dzwon? A, no jest dzwon. Czekamy, aż będzie bił? No to dobra. No, fajnie dzwoni? <laughs> Już, bo tam widzisz zegar jaki wielki jest. No. <laughs> Jak lodziki, dobra.
Mhm.
Jak Kalina zajada. Kalina jak?
Kawałki lodu są.
Coś znalazła. 2 euro porcja. Ale bardzo dobre. I takie okoliczności. <laughs> Port. Ale taki mały, śmieszny samochodzik.
No, tylko my nawet to nie mielibyśmy jak tej oliwy.
Tak, nie, nie. Przyjedziemy tutaj coś zjeść później. O, i tutaj zamek widać na górze. Castello di Muggia. Widzisz?
Mhm.
To co, to do auta wracamy i staniemy tam nad wodą i może wejdziemy do tej wody. Taki widok z autka.
No.
No przekrawaj, przekrawaj. Croissanciki z lokalnej piekarni. Kawka. Tak wygląda okolica. Tutaj na górze jest wiadukt, ale ten wiadukt już chyba zdążył się zestarzeć i popsuć, bo jest zamknięty. Tutaj inne kampery. My stoimy tutaj, gdzie nas osobówki otoczyły. No, w końcu najlepsze miejsce. Tutaj stoi ktoś. I tak to wygląda. Tutaj wiadukt pięknie porośnięty. Obok droga, ale w miarę cicho. Autostrada na autostradzie. Ale odwiedziny mamy.
To cała rodzina, tatuś, mamusia.
Gęsia rodzina do nas przypłynęła.
Łabędzie chyba.
Łabędzie, łabędzia.
A pływały sobie i przyjechały się przywitać.
No dalej były. Hej.
Może chcą coś jeść.
Nie wiem. Może będą wychodzić.
Jakie
No ale te małe już i tak duże.
No.
Dzień numer 4. Drugi dzień w tej miejscowości. Jadę po śniadanko i po croissanty i ciastka. Tak wygląda port. Miotła na drzwiach, że nie wolno wchodzić. To nie wchodzę. Czekam.
Chyba do jakiegoś kościółka dojechałem. Zamiast siedzieć pod piekarnią, postanowiłem pozwiedzać. Pod zamkiem jestem. Naprawdę miejscowość jest i urokliwa, i z małą ilością turystów. No, tam kościołek widać. Kwiatuszki rosną. Piękne. Widok na morze. No tutaj mamy widok na statki, które cały czas wodę wypompowują. No i na morze pełne. My dalej okupujemy najlepsze miejsce na parkingu. O! Kalinka już wypatrzyła tatusia. Pewnie mówi: mama, mama, tatuś przyjechał. <laughs> Przywiozłem tyle dobrych rzeczy. A obok nas, z tyłu za nami Włosi. Proszę bardzo. Z Kazachstanu przyjechali. Z Kazachstanu. No dobra, idę. Unboxing zakupów. Jak się to otwiera? To weź, musisz mi pomóc.
Plecak.
A patrz tutaj. O. Unboxing. Tutaj croissanty.
No.
3 croissanty bez niczego kupiłem.
No, były.
Without nothing mówiłem.
Without nothing, okej.
Without nothing.
A to z orzechami było?
Nie wiem, croissanty wziąłem same.
No.
A tutaj, patrz, jak zapakowane.
A jakie
Pan się pytał, jak będę to transportował, czy podgrzewać. Podgrzał.
Oho.
Pozawijał woreczek. Z woreczka ten powietrze wyciągnął, żeby mniej miejsca zajmowało.
Oho.
Patrzcie tu. Zszywkami poszywał.
Z szywkami, oho.
Zszywkami poszywał. Jakimiś takimi tymi.
Ja już przeczytałam na goglach, że pan ma na imię Diego i kultywuje tradycję robienia focacci od
No, Diego.
lat.
No, focaccia od pana Diego.
Aj. No, trzeba się namęczyć, żeby... Nie chcesz papierka zniszczyć, tak?
Aj, i fungi wzięte.
Fungi. Kalinka, odsuń się, bo... Fungi i capricciosa. Oj, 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 oj.
Oho, jeszcze tak przełożone.
Tak przełożone na dwa kawałki, przeciachane.
Oj, na pół już.
No.
No to można zajadać.
No, śniadanko załatwiłem. To co, na talerz bierzemy, czy tak jemy stąd?
Tak.
Kalinka, jesz? Focaccia, fungi?
No.
No. No? Żegnamy się z plażą w Mugello. Spaleni już troszkę. Kalinka nie, Kalinka uważała na słońce.
Tylko rodzice się wychowali
No. Pa, pa, plaża. No, cieplutko, cieplutko się robi. Kalina, żegnasz się? Żegnaj się z plażą. <laughs> No to
Bye. Ciao.
jedziemy.
Hasta la vista.
Opróżnianie kibelka za darmo. Woda też za darmo.
A Kalinka przerażona, bo drzwi otwarte.
Aha, no.
O,
Tyk.
zamknęło się.
Piszę, żeby... Ty, a teraz się check engine nawet zapalił.
Drzwi nie
No tak. Z bliższa wyglądają góry, które oglądamy cały czas i dalej będziemy oglądać. <laughs> Ale woda napełniona, kibelek opróżniony, więc można jeszcze koczować tydzień. Jednak wróciliśmy. Póki nas nikt nie wywali, to będziemy tu siedzieć.